Dzień dobry, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Zanim przejdziemy do głównego tematu tego vloga, to chciałbym jeszcze troszeczkę dopowiedzieć o, o, tych, o moim roku dwa tysiące dwudziestym drugim, ponieważ nie wiem czemu, a jest to dość istotny moment w moim życiu, całkowicie zapomniałem o tym, że przecież tak naprawdę rok, ten dwa tysiące dwudziesty drugi, zaczął się od egzaminu zawodowego. E, a dopiero tak naprawdę przypomniałem sobie, no bo teraz są egzaminy, tam moja szkoła e, składa e, wszystkim powodzenia, ja również. Oczywiście wszystkim zdającym te egzaminy składam powodzenia. I tam też Facebook nam przypomniał, że rok temu e, coś, co było dzień, dzień wcześniej, tak, i tak mi się przypomniało, kurde, przecież faktycznie dzień później szedłem na, na ten egzamin. I to, to, totalnie jakoś o nim zapomniałem. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Może faktycznie to jest taki sposób napisać dobrze i zapomnieć. Ale, ale to jest taki kolejny jakby e, wskaźnik, jak ten rok był dla mnie intensywny i momentami trudny. E, I po prostu jest to moim zdaniem, znaczy no jest to powodem do dumy, że e, przez ten rok tak gładko przeszedłem. A przechodząc e, już do tematu e, głównego tego vloga, pewnie osoby, które interesują się koleją, doskonale wiedzą, że od pierwszego stycznia zmieniły się e, przepisy, jeśli chodzi o egzaminowanie maszynistów. Do, do tej pory było tak, że licencję maszynisty i świadectwo maszynisty trzeba było zdawać, znaczy zdawało się w ośrodku, e, w którym się po prostu człowiek szkolił. E, a teraz od pierwszego stycznia jest tak, że egzaminy na maszynistę stały się państwowe i egzaminy zarówno na licencję maszynisty, chociaż jeżeli ktoś zaczął jeszcze, tak jak ja w ubiegłym roku, to jeszcze idzie e, po staremu, e, zdaje w U T K e, i świadectwo również robi w U T K. U T K staje się takim, mo-, można powiedzieć, odpowiednikiem WORD-ów e, dla maszynistów. Oczywiście e, za egzaminy są e, pieniążki, e, które trzeba im zapłacić. I to tak się wszystko kręci. I być może ktoś... I generalnie to wszystko, wiecie, jest tak skonstruowane pod pretekstem poprawienia na kolei bezpieczeństwa, nie? Że maszyniści do tej pory byli jedyną grupą e, taką prowadzącą pojazdy, że nie mieli egzaminu państwowego. E, i, i sobie tak myślę, kurczę, czy to na pewno tak podniesie bezpieczeństwo, ktoś będzie musiał do, do Warszawy drałować, do U T K zdawać egzaminy, no to, no to w sumie to śmiem wątpić. E, w każdym razie e, moim zdaniem ten system wymaga jakiejś poprawy. Ponieważ wszystko wskazuje na to, że niestety chyba świadectwo maszynisty będę zdawał właśnie na tych nowych zasadach, e, w, e, będąc, mając już egzamin państwowy. I sobie tak myślę, mówię, kurde, po jaką, za przeproszeniem, cholerę ja mam jechać do tej Warszawy, skoro centrum szkolenia i egzaminowania mam tutaj u siebie na wzgórzu. I to mając symulator pojazdu, które i tak będę musiał znać, będę musiał mieć autoryzację na niego, e, i to na liniach kolejowych, bo generalnie ten na świadectwo egzamin ma się składać z tego, że jest test komputerowy. Generalnie teraz będzie bardzo ciężko chyba te egzaminy zdać, bo to wszystko będzie tak, tak na, na prawo jazdy, nie? E, przy, przy, wszyscy siadają przy komputerach i tam, wiecie, odpowiedzi są, a tutaj na tych starych zasadach, no to nie wiem, pytania nie, nie rozumiesz coś, no to podnosisz rękę i tam ktoś z komisji ci to może wyjaśnić. Tutaj, tutaj już tak nie będzie, więc będzie to zdecydowanie trudniejsze. E, e, no i jeszcze oprócz tego na licencji będzie symulator w U T K u. E, natomiast jeśli chodzi o świadectwo, czyli ten temat, który będzie prawdopodobnie mnie dotyczył, no to generalnie ma być najpierw test, no bo test zawsze na świadectwie, symulator i potem jeszcze normalna jazda na pojeździe, e, tak jak to było do tej pory, tylko oczywiście tutaj pod okiem egzaminatorów z U T K. Znaczy tam ma, ma być jakoś tak, że ma być jeden egzaminator jakby nasz, a drugi ma być z U T K u, nie? E, I sobie tak myślę, no po co takie rzeczy, po co to komplikować? Czemu nikt na to nie wpadł, że można by przecież, skoro U T K się otworzył w Szczecinie chyba pierwszego grudnia, no to tym bardziej łatwiej byłoby im, skoro już chcą mieć pieczę nad tymi egzaminami i czerpać z tego mamonę, no to chociaż niech to będzie miało jakieś ręce i nogi. No po co mi ta Warszawa, skoro ja mogę to wszystko zrobić tutaj? Mam tutaj symulator pojazdu, który znam i tą część praktyczną też będę zdawał w części, w którą znam. No bo co, pojadę do Warszawy i co? Będę, nie wiem, zdawał na impulsie kolei mazowieckich, nie wiem, Warszawa-Sochaczew, czy, czy jakaś trasa, którą w ogóle pierwszy raz na oczy widzę? No po co to? Nie? To jest to totalnie moim zdaniem e, nie do końca przemyślane, chociaż tak sobie ostatnio gadaliśmy w gronie tutaj naszej grupy, że e, poczekajcie, może jeszcze coś się zmieni, bo tak naprawdę to jest dopiero no, pierwsze, pierwsze tygodnie funkcjonowania tego, tego nowego systemu. Jeszcze chyba nawet żaden egzamin się po nowemu nie odbył, e, także, <clears throat> także zobaczymy, jak to będzie, może faktycznie coś tam pozmieniają, e, może to jakoś będzie inaczej, do świadectwa jeszcze na pewno jeszcze kupa czasu, także, e, także e, ma jeszcze szansę się dużo pozmieniać, e, ale uważam, że no po prostu to miałoby być o wiele więcej sensu, no i byłoby też dla samych zdających e, komfortowe, no bo nie oszukujmy się, sam egzamin jest już rzeczą generującą stres, a jeszcze ta wyprawa do Warszawy, jeszcze te symulatory, które niekoniecznie może znać. Podobno ma być tak, że jeżeli nie znasz danego jakby e, pulpitu sterowniczego danej maszyny, w której siedzi w symulatorze, to tam masz chyba nawet półtorej godziny, czy nawet więcej na to, żeby się z nim zapoznać, a i to wszystko jest zawracanie czterech liter, gdybym miał to wszystko tutaj robić na wzgórzu, no to, no to byłoby na pewno sensowniej, no bo, znaczy to już nawet nie chodzi, że u mnie, nie, ale wiecie, no swoje trasy, symulator pojazdu, który mam pewność, że będę jechał, więc już trochę go poznam, e, bo przecież jeździłem na takich pod nadzorem i tak dalej, no i po prostu wszystko by to ułatwiło, ale ktoś sobie wymyślił, że wszystko ma być w tej Warszawie, ale pozostaje mieć nadzieję, że może ktoś jednak pójdzie po rozum do głowy i to, i to zmieni. <clears throat> Dodatkowo też ja jeszcze licenc- na pewno licencję robię po staremu i też nie do końca wszystko jest sensowne. Na przykład e, pomiędzy zakończeniem kursu a moim egzaminem miną co najmniej dwa tygodnie. Ponieważ przepisy są takie, że e, jeżeli skończy się kurs, wówczas trzeba zgłosić do, to, do Urzędu Transportu Kolejowego e, i co najmniej z dwutygodniowym wyprzedzeniem, czyli co najmniej dwa tygodnie trzeba odczekać. I nie może być tak, że my powiedzmy dwa tygodnie przed zakończeniem kursu to zgłosimy, żeby od razu po kursie mieć egzamin, tylko musi po zakończeniu kursu dwa tygodnie e, przed egzaminem, czyli dwa tygodnie gdzieś tam za bardzo firma nawet nie wie, co z nami zrobić, chociaż pewnie gadają, że pewnie będziemy tam po prostu przychodzić sobie i jakieś domowe przedszkole robić. <laughs> ale, ale jest to też dosyć taka sytuacja dziwna i niespójna po prostu i wprowadzająca niepotrzebne zamieszanie. No ale cóż, tak jest, nie zmienimy tego teraz i po prostu trzeba się do tego dostosować. Także mówię, tej, z tą Warszawą trochę jest to dziwne. Tutaj byłoby po prostu łatwiej, no bo zdaję świadectwo przecież na te pojazdy u tego przewoźnika, no to byłoby to o wiele bardziej sensowne zdawać tutaj. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało, może w ogóle ta Warszawa nie będzie potrzebna. Zobaczymy, jak to tam wszystko się ułoży, ale póki co, no nie podoba mi się to nowe rozwiązanie na pewno. Zresztą na blogu Maszynista kropka E U było właśnie też cały wpis, zresztą autora tej książki, którą ja tutaj mam, e, pana Antosza, właśnie on prowadzi ten blog Maszynista kropka E U, też właśnie mówił, że kolej w sumie trochę sobie strzeliła w tym stopę, no bo tak nie ma maszynistów i ten teges, a teraz jeszcze o wiele trudniej będzie tym maszynistom zostać, no to, no to już w ogóle to i jeszcze dałowanie do Warszawy, a ze Szczecina, no to kawałek jest, bo to jest najdalsze miasto, e, znaczy najdalej od Warszawy położone miasto wojewódzkie, więc to też nie jest wcale taki, jak tam w Krakowie mieszka, czy gdzieś ma tą C M-kę, czy coś, jakieś sensowne połączenie, no to tutaj jak najbardziej może aż tak bardzo tego nie odczuje. I właśnie też było mówione o tym, że kolej sobie strzeliła w stopie, że to nie dosyć, że trzeba będzie na to wyłożyć pieniądze, no jak ktoś robi licencję prywatnie, tak na własną rękę, no to za egzamin też będzie musiał wyłożyć niemało. E, to jeszcze wycieczka do Warszawy i to wszystko takie jest bardzo nieprzyjemne, więc może coś jeszcze zmienią. Pozostaje mieć nadzieję, że, że może coś jeszcze zmienią, bo, bo w takiej postaci jak jest teraz, no to troszeczkę jest to odstraszające i troszeczkę bezsensowne, no bo tak jak mówiłem, no co, mi, co, co by było, co by szkodziło U T K-owi zrobić egzamin tutaj w Szczecinie, nie? Także, także zobaczymy, co tam jeszcze nowego e, wypłynie. A póki co, bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę, to w tym vlogu byłoby na tyle. Dziękuję za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie komentarze. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć!